Hej, cześć, witajcie, z tej strony Szymon, a to podsumowanie pierwszej części sezonu w grze Football Manager 23. To jest nasz sezon, gdzie jesteśmy w czwartej lidze polskiej. Jak widzicie, ostatnie miesiące były bardzo przyjemne. Udało nam się wygrać praktycznie wszystkie mecze, oprócz dwóch remisów. Odpadliśmy niestety z Pucharu Śląskiego w trzeciej rundzie, ale mieliśmy Górnik Zabrze dwójkę, więc to nie był łatwy przeciwnik. Poza tym, no, wygrywaliśmy 1-0, a przegraliśmy w końcu 2-1. Widzicie, reszta poszła w miarę spokojnie. Może tutaj ostatni miesiąc był dość na styku, szczególnie gdy zdobyliśmy czerwoną kartkę. Ale później mieliśmy miesiąc przerwy, pojawiły się mecze towarzyskie, które niestety tutaj KKS Kalisz przegraliśmy. Ale to jest drużyna, wiecie, z trzeciej ligi. Rezerwy to mogły dostać tych zawodników z pierwszej drużyny. Później Brno, no to się nie spodziewaliśmy czegoś lepszego, a poza tym nasi zawodnicy postanowili, że po co wygrywać i dostali dwie czerwone kartki. Później wszystko się poprawiło. Teraz jesteśmy w momencie 16 lutego, gdy do następnego meczu, jak widzicie, brakuje nam 34 dni. Przejdźmy do rozgrywek. Rozgrywki, jak widzicie, mimo tego, że mamy dwa remisy tylko, to daje nam dopiero drugie miejsce. Gwarek Tarnowski Góry ma dalej pierwsze miejsce, tylko jeden remis z nami. A my musielibyśmy wygrać z Podbeskidziem, żeby i tak zajmować drugie miejsce, bo różnica bramkowa jest dość wysoka. Chociaż widzicie, że przez pół pierwszej połowy sezonu byliśmy na miejscu pierwszym. Przejdźmy do składu. Skład może dużo się nie zmieniał. Nawet nie wiem, czy jakoś bardzo się zmienił od tamtego czasu. Jakieś testy robimy, bo spodziewam się, że niektórzy nas opuszczą. Tu mamy oferty już dla Walaska jako naszego trzeciego napastnika. Przez jakiś moment, a nawet są dalej oferty dla Grzesińskiego, dla naszego drugiego napastnika. Bardzo bym chciał zatrzymać Kubika, ale on też czasami dostaje oferty. Mimo tego, że widzicie, już dla naszego składu już ma tylko 2,5 gwiazdki, to jak sobie zerkniecie, tutaj czwarta liga, 10 występów, 14 goli. Puchar Śląski, 2 występy, 3 gole. Więc to jest taki zawodnik, po którym się można nie spodziewać takich statystyk, ale one są. Grzesiński ma w 13 meczach, liczymy też te Znaczy w 12. Liczymy też te, co na ławce siedzi. 8 bramek, a Walasek ma bramek w 6 występach 5 i 2 asysty. Także tak naprawdę oprócz naszego Kubika prawie nikt u nas goli nie strzela. Dlatego chcielibyśmy go zachować. Zobaczymy sobie transfery. Jak widzicie, oferty nasi dostają mnóstwo. Możemy stracić Sikora, możemy Wiśniowskiego stracić, Białasika, Bojdysa, Walaska i Grzesińskiego. Tutaj ci dwaj to są u nas całkiem niedawno. Niedługo. Chociaż jak tak popatrzymy, to od poprzedniego sezonu. Tu są. Tu byli, tak samo Walasek, tak samo Bojdys. To są podobne transfery z podobnego czasu. I niestety chcą nas opuścić. Jak widzicie, już nas opuściło sporo zawodników. Czy to tych mniej rezerwowych lub tych bardziej. Lewandowski nas opuścił. To już dość sporo czas temu, bo to już jeszcze było sierpień poprzedniego roku. A tak to opuścił nas rezerwowy, który był wrzucony do juniorów. No i nasz bardzo fajny, jak na nasze oczywiście, nasz poziom, lewy obrońca. Teraz, jak sobie zerkniemy, tak naprawdę nie mamy żadnego lewego obrońcy. Mamy Krawczysyna, który tak naprawdę jeszcze nie ma zrobionej poprawnej pozycji lewego obrońcy. Widzicie, jest na żółty przechodzący w zielony. Ale spróbuję go przestawić, chociaż na razie mu to totalnie nie wychodzi. No i na razie ma tylko dwa występy. Ale że odszedł nasz lewy obrońca, no to trzeba by coś pokombinować. Jak widzicie też Szymański z czerwoną, Wrzesiński z kontuzją, Mięsopust jest słaby w tym sezonie, niestety tylko dwa gole. On wchodzi na pozycję pomocnika ofensywnego jakiegoś, to zależy od sytuacji. No i oczywiście mamy fajną stronę prawą, Ziarkowski, Michalski. Ziarkowski jest lepszy, ale Ziarkowski ma przy okazji środkowego obrońcę, to w razie potrzeby się wymieniają. Jak długo u nas jest Surowiec? W sumie nie wiem, ale ma dobre statystyki. Na razie jeszcze nie grał, czyli jest niedługo. No to jest od 3 grudnia. A nasza liga, pierwsza część skończyła się w listopadzie, także na jego debiut będzie musiał poczekać jeszcze pół Jeszcze miesiąc. No i zobaczymy, jak się pokaże. No i jak widzicie, mecz z Gwarkiem dopiero w maju. Do tej pory powinniśmy utrzymać wszystko zwycięstwa i liczyć na to, że Gwarek się wyłoży. Bo jeśli się nie wyłoży, to nie mamy szans awansu. A jak nie mamy szans awansu, to będzie trzeba przejść sezon na nowo albo serię zakończyć. Tego nie wiem, tego się przekonamy, zobaczymy. Ja będę robił te rzeczy pomiędzy odcinkami, a wy będziecie widzieć tylko podsumowania lub ważniejsze momenty. Jak widzicie, jeszcze nasz transfer, nasz budżet wyglądał na minus 29 tysięcy. Aktualnie jakimś cudem zaczęliśmy zarabiać. Nie wiem dlaczego. No, jakieś tam fundusze nam dają zbieranie, a tak dużo nie wydajemy. Pewnie dlatego, że nie dostają. No tak, bo to grudzień leciał. No to tu jeszcze od listopada do grudnia dostają te bonusy za mecze ligowe, ale że od grudnia nie ma takich meczów do marca, no to na razie wchodzimy troszkę na plus miesięcznie, ale to za miesiąc się zmieni. Także nie zwracajmy na to uwagi. Jeśli by się udało nam awansować, to oczywiście byłoby dużo przyjemniej i pewnie byśmy jakiś zastrzyk gotówki dostali. I na razie myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka i całej serii. Zostawiajcie lajki, subskrypcje i komentarze. Ja będę czytał, będę lajkował. No i widzimy się następnym razem. Następnego trzymajcie się, cześć.